Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy.
Zgromadziliśmy się na tym placu przed szkołą, by uczcić pamięć wspaniałych osób, bardzo zasłużonych dla naszej szkoły, dla społeczności lokalnej. Tymi osobami są świętej pamięci dyrektorzy pan Bolesław Łukaszewski i pan Andrzej Sobiech.
To kolejne spotkanie mające na celu uczczenie tego jednego z najważniejszych wydarzeń w historii naszego kraju, to jest odzyskanie niepodległości. Spotykaliśmy się już w Woli Burzeckiej, wczoraj mieliśmy koncert pieśni patriotycznych w Wojcieszkowie, a dzisiaj na tą okoliczność spotykamy się w Szkole Podstawowej w Wólce Domaszewskiej.
To święto, to zwycięstwo, to odrodzenie Polski po 123 latach to jest wielkie wydarzenie, ogromne wydarzenie. To wydarzenie nie może się zmieścić tylko w ramach jednego dnia, 11, aczkolwiek to jest wielki dzień, ale to jeszcze powinno trwać przez wiele dni. Powinniśmy śpiewać pieśni patriotyczne, spotykać się i czcić naszych ojców, ojców niepodległości, tych, którzy doprowadzili do tego, że po polsku możemy mówić, że w polskiej szkole możemy się spotykać, że możemy organizować, w Wólce Domaszewskiej zorganizowali właśnie taką wspaniałą uroczystość.
Pan senator Stanisław Gogacz.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty Za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani.
Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 czułeś ty za pani.
Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie masz, nie. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie masz, nie. Chociaż w butach dziury i na portkach łaty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie masz, nie. Ojda, ojda, dana kompanio kochana, nie masz to jak pierwsza, nie masz, nie.